Jezus wyszedł znowu nad jezioro, cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Jezus zauważa dobro w człowieku. Wszyscy dookoła widzą go jako złego człowieka, grzesznika, celnika. Jezus widzi dobre serce tego człowieka. Dlatego podaje mu rękę, zaprasza go, wychodzi na spotkanie. Nie boi się, nie brzydzi się rozmawiać, spotykać się z grzesznikami. I to im pomaga. Oni nie są szczęśliwi z tego, jak żyją. Potrzebują tej pomocy, jak chory potrzebuje pomocy lekarza. Jeśli by Jezus tak osądzał i tak patrzył na ludzi, złych ludzi, jak my często na nich patrzymy, to i my byśmy byli przekreśleni. Każdy z nas jest grzeszny. Jezus uczy nas miłosierdzia, otwartości, zauważania dobra i rozwijania tego dobra w drugim człowieku. Często o jakichś ludziach mówimy, to jest zły człowiek, to jest grzesznik, on źle, nie trzeba z nim rozmawiać, jak najdalej od niego. Jezus uczy nas po pierwsze modlić się za tego człowieka, po drugie wychodzić mu na spotkanie, nie bać się go, spróbować pomóc mu, zauważyć dobro w sercu tego człowieka. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.